Nazywam się Mariusz Tańczuk, jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym Politechniki Opolskiej. Pracuję jako adiunkt w Katedrze Inżynierii Środowiska. Moje zainteresowania naukowe dotyczą szeroko pojętej energetyki rozproszonej. Szczególnie interesuję się układami kogeneracji gazowej, które służą do wytwarzania energii elektrycznej i ciepła. Ze względu na bardzo ciekawe i zaawansowane technologicznie instalacje spółka Wodociągi i Kanalizacja jest dla mnie takim swoistym laboratorium, w którym mogę prowadzić badania, przeprowadzać analizy z korzyścią dla obu zainteresowanych stron. Czyli można powiedzieć, że spółka korzysta z moich umiejętności naukowca, a ja korzystam z zaplecza badawczego, z laboratorium, które ma postać rzeczywistej, pracującej w warunkach rzeczywistych instalacji. Wspólnie z pracownikami spółki na podstawie przeprowadzonych badań utwierdziłem zarząd spółki w przekonaniu, że warto jest zainwestować w nową technologię i na podstawie tej naszej współpracy powstał nowy układ kogeneracyjny w oczyszczalni ścieków, który przynosi, jak się okazało po kilku latach, wymierne korzyści dla spółki. W roku 2012 wcieliłem się w rolę tak zwanego asystenta innowacji, gdzie przez kilka miesięcy starałem się opracować innowacyjne rozwiązanie właśnie związane z układem kogeneracyjnym w oczyszczalni ścieków. W procesie kogeneracji w oczyszczalni ścieków spółka Wodociągi i Kanalizacja w Opolu wykorzystuje biogaz jako paliwo do napędu tego układu. Dzięki temu może produkować, można powiedzieć, darmowe formy energii ciepło i energię elektryczną. Na podstawie przeprowadzonych przez siebie analiz wyliczyłem, że możliwe jest uzyskanie wsparcia przez spółkę dla tego układu kogeneracyjnego w postaci tak zwanych żółtych certyfikatów. Ta moja analiza posłużyła jako podstawa do wniosku, który spółka złożyła do Urzędu Regulacji Energetyki i otrzymała żółte certyfikaty. Dzięki temu to rozwiązanie jest jeszcze bardziej efektywne ekonomicznie. Technicznie rzecz ujmując, poza uzyskaniem certyfikatów, wnioski, które płynęły z tych moich analiz, polegały na tym, że należy zmienić sposób wykonywania analiz biogazu, który jest paliwem do tego procesu, oraz sposób przesyłu danych do centralnej dyspozytorni. Swoje doświadczenie jako pracownika naukowego mogłem też wykorzystać przy współpracy ze spółką WIK przy okazji nowej inwestycji, która została niedawno ukończona, mianowicie przy budowie suszarni osadów ściekowych. Wspólnie też ze spółką udało nam się dojść do wniosku, że właściwe jest zastosowanie właśnie kogeneracji jako źródła ciepła dla procesów suszenia osadów ściekowych.
Wyliczenia i analizy ekonomiczne, które przeprowadziłem, wykazały jasno, że to rozwiązanie jest bardziej efektywne od tradycyjnego zasilania takiego procesu za pomocą kotła gazowego. Jako pracownik Politechniki Opolskiej doceniam otwartość i kompetencje pracowników przedsiębiorstwa i to, że mam możliwość współpracy nie tylko w ramach projektów stażowych, ale można powiedzieć ciągłej współpracy z przedsiębiorstwem. Polecam wszystkim naukowcom korzystanie z różnych projektów, które mają na celu odbywanie staży w przedsiębiorstwach. Jak widać na moim przykładzie, może to przynieść efekty zarówno dla naukowca, jak i dla przedsiębiorcy.